W najbliższych miesiącach rozstrzygną się losy Europy Środkowo-Wschodniej. W związku z czym jako Konfederacja składamy wniosek o uchwałę Sejmu wzywającą rząd do niewysyłania wojsk na Ukrainę, niezależnie od okoliczności. Ta uchwała jest niezwykle ważna z następujących powodów. Przede wszystkim nie powinniśmy wysyłać wojska na Ukrainę, ponieważ już teraz mamy bardzo ważne zadania w architekturze bezpieczeństwa Europy Środkowo-Wschodniej. Już teraz mamy granicę z Rosją, już teraz mamy granicę z Białorusią. Polska już teraz jest ofiarą wojny hybrydowej na granicy Polski z Białorusią i zadaniem Wojska Polskiego jest pilnowanie granicy państwa polskiego. Nikt nas z tego zadania nie zwolni, nikt nas tutaj nie zastąpi, nikt inny nie będzie bronił granicy Polski z Rosją, granicy Polski z Białorusią, niż właśnie Wojsko Polskie. Państwa, które z Rosją nie graniczą, takie jak Włochy, Francja, Hiszpania, Szwecja, Wielka Brytania, oczywiście, że mogą, a może nawet powinny wysłać swoje wojsko na Ukrainę po to, żeby pilnować tam bezpieczeństwa, ale Wojsko Polskie powinno przede wszystkim pilnować bezpieczeństwa Polaków. Mamy zupełnie inne zadania. Dalej, załóżmy, co by się wydarzyło, gdyby jednak te wojska zostały zaatakowane, gdyby zostały pokonane na Ukrainie. Kto wtedy będzie bronił Polski, kto będzie bronił polskiej granicy, jeżeli nasze wojsko zostanie zaatakowane na Ukrainie? Nie będzie komu bronić Polski, ponieważ nie wierzę, że w sytuacji zagrożenia nagle, momentalnie, w ciągu paru godzin do Polski przyjadą wojska z Francji, z Niemiec czy Wielkiej Brytanii po to, żeby bronić Polski i Polaków przed agresją. Takie coś się po prostu nie wydarzy. W związku z czym jest niezwykle istotne dla interesów państwa polskiego, żeby wojsko polskie nie było wysyłane za granicę. Teraz jesteśmy świadkami niestety nacisków na Polskę, próby przekonania Polski, Polaków do tego, żebyśmy swoich żołnierzy jednak na zachód wysłali. Mamy wypowiedzi szefa francuskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, który powiedział, że w Polsce istnieje ponadpartyjne porozumienie, że do 18 maja, do wyborów prezydenckich nie należy podnosić tego tematu, co sugeruje wprost, że temat ten znowu pojawi się na stole po wyborach prezydenckich. Teraz słyszymy wypowiedzi polskich polityków z obecnej koalicji mówiących, że nie no, że Polska nie wyśle swoich żołnierzy na Ukrainę. To dlaczego Francuzi mówią o tym, że do tego może dojść, ale dopiero po wyborach prezydenckich? Już teraz widzimy mainstreamowych dziennikarzy z mediów prorządowych, którzy wprost mówią, a dlaczego Polska ma nie wysłać tych żołnierzy? Skoro wysłaliśmy żołnierzy do Iraku czy do Afganistanu, to wyślijmy też na Ukrainę. Ten temat niestety pojawia się w polskiej debacie publicznej, natomiast trzeba to jak najszybciej uciąć. Wiem oczywiście, że tematu wysłania polskich żołnierzy na Ukrainę, no ale niestety już wiele razy Tusk wiele rzeczy mówił. Ja doskonale pamiętam, jak przysięgał Polakom, że zdymisjonuje każdego ministra, który zaproponuje podwyżkę podatków, po czym jego rząd podniósł ponad 20 podatków. Pamiętam Donalda Tuska mówiącego, że on się nie wybiera do Brukseli, po czym pojechał do tej Brukseli i został królem Europy. Pamiętam wreszcie Donalda Tuska mówiącego, że on zrealizuje 100 konkretów w 100 dni, że to nie są tylko zwyczajne obiecanki, że tak się wydarzy. Więc Donald Tusk naprawdę wiele rzeczy mówi, dlatego powinniśmy jak najszybciej powiedzieć sprawdzam. Jeżeli rzeczywiście wszystkie partie w Polsce wykluczają wysłanie Wojska Polskiego na Ukrainę, to podejmijmy jako Sejm uchwałę wzywającą Polski rząd do niewysyłania żołnierzy na Ukrainę, do niepodjęcia żadnych działań zmierzających w tym kierunku. Zwracam też uwagę, że ta uchwała jest w interesie polskiego rządu, w interesie samego Donalda Tuska. On teraz, mam nadzieję, prowadzi różne rozmowy międzynarodowe. Mam nadzieję, chociaż niewielką, że broni tam interesu państwa polskiego. I taka uchwała Sejmu zabraniająca mu wysłania żołnierzy na Ukrainę będzie dla samego Donalda Tuska bardzo silnym argumentem w negocjacjach. Będzie mógł powiedzieć Macronowi, że on rozumie sytuację, może nawet by chciał, ale niestety Sejm mu zabrania. Cały parlament polski podjął uchwałę wzywającą do niewysyłania wojsk na Ukrainę, więc on ma ręce związane. Taka uchwała pomoże samemu Donaldowi Tuskowi, jeżeli on rzeczywiście szczerze nie chce wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę. Wzywam też pozostałych kandydatów na prezydenta do tego, żeby jasno się opowiedzieli w tej sprawie. Zgodnie z polskim prawem nie da wysłać wojsk polskich na Ukrainę, gdziekolwiek za granicę, bez zgody prezydenta. Prezydent musi wyrazić na to zgodę, więc od razu deklaruję, że ja takiej zgody nie wyrażę. Żaden polski żołnierz nie stanie na Ukrainie, jeżeli będę prezydentem. Wzywam pozostałych kandydatów na prezydenta do złożenia tak jednoznacznej deklaracji. Jeżeli to im się powiedzie, jeżeli oni wygrają te wybory, to żaden z nich nigdy nie zgodzi się na wysłanie polskich wojsk na Ukrainę. Jeżeli takie deklaracje nie padną, jeżeli nie zgodzą się na wypowiedzenie tych słów, to znaczy, że niestety nasze czarne przewidywania mogą być prawdziwe i rzeczywiście doszło tam do jakiegoś ponadpartyjnego porozumienia, które mówi, że do 18 maja nie ma tematu, a potem to się zobaczy. Mam nadzieję, że tak nie jest, ale niestety wiele rzeczy wskazuje, wiele argumentów wskazuje, że niestety tak być może. I trzecia sprawa. Jesteśmy prawie już 3 lata po wybuchu wojny. Było bardzo dużo czasu na to, żeby przygotować się do ewentualnego konfliktu. Kraje Europy Zachodniej obudziły się nagle w sytuacji, w której dowiedziały się od Donalda Trumpa, że same muszą zatroszczyć się o swoje własne bezpieczeństwo, co powinno być rzeczą zupełnie oczywistą. Jesteśmy 3 lata po wybuchu wojny, już ponad 10 lat po ataku na Donbas, przy pierwszej agresji rosyjskiej na Ukrainę i my dalej nie jesteśmy do tej wojny gotowi, dalej nie jesteśmy przygotowani. Roczna nasza produkcja amunicji artyleryjskiej przy zużyciu ukraińskim takiej amunicji starczyłaby na 3 dni wojny. 3 dni. Zamawiamy teraz w wieloletnim zamówieniu 10 tysięcy dronów samobójczych. Brzmi to dobrze, tylko Ukraina zużywa 20 tysięcy takich dronów miesięcznie. Nie jesteśmy w ogóle przygotowani do wojny. Nie powstały nowe fabryki amunicji. Polscy politycy zajmują się jakimiś kompletnymi głupotami, jakimś bieżącym sporem politycznym, jakimiś jałowymi dyskusjami i kompletnie zapomnieli o rzeczach najważniejszych. Kompletnie zapomnieli, że są odpowiedzialni za przygotowanie nas do wojny. Jeżeli teraz polskie wojsko nie jest gotowe do obrony Polski, a niestety nie jest, to jest to niestety ich wina. 3 lata po wybuchu wojny nawet nie rozpoczęto budowy ani jednej nowej fabryki amunicji artyleryjskiej w Polsce. To jest tak dramatyczne, to jest tak nie do uwierzenia, ale niestety takie są fakty. Podsumowując, stanowczo sprzeciwiam się wysłaniu polskich żołnierzy na Ukrainę, niezależnie od rozwoju sytuacji, i składamy uchwałę. Mamy nadzieję, że polski parlament ją prawie że jednogłośnie albo jednogłośnie przyjmie, która będzie wzywała rząd do niewysyłania polskich wojsk na Ukrainę.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to bardzo dziękujemy za przybycie na konferencję prasowej.
Dziękuję.
Wysłałby pan wojska polskie na Ukrainę?
Absolutnie nie, nawet dzisiaj składam projekt uchwały do Sejmu zobowiązującej rząd do niewysyłania polskich żołnierzy na Ukrainę. To jest wbrew polskiemu interesowi. Polska nie może wysłać ani jednego żołnierza na Ukrainę.
No dobrze, ale nie chciałby pan, żeby wojska ukraińskie były na południowo-wschodniej granicy Polski. A co jak dotrą za Lwów?
Panie redaktorze, Wojsko polskie musi bronić polskiej granicy.
Wojska rosyjskie.
My już teraz mamy granicę z Rosją, my już teraz mamy granicę z Białorusią.
To prawda, ale co innego mieć Rosję na dwóch flankach, a jakby byli na południu, to byłoby jeszcze gorzej.
Jeżeli kto... Panie redaktorze, to jest zadanie dla Francuzów, dla Brytyjczyków, dla Szwedów, dla państw, które nie mają wspólnej granicy z Rosją, żeby tam wysłać swoich żołnierzy. My musimy bronić naszej granicy z Białorusią i z Rosją.
Po co nam taka uchwała, którą chcecie złożyć, skoro rząd i wszyscy mówią, nikt nie wyśle polskich wojsk na Ukrainę?
Panie redaktorze, każdy wie, że Donald Tusk naprawdę bardzo dużo mówi, a potem zupełnie co innego robi. Już teraz mamy informację z MSZ-u francuskiego, który powiedział, że w Polsce jest konsensus ponadpartyjny, żeby nie ruszać tej sprawy do 18 maja i żeby ewentualnie dopiero po wyborach prezydenckich wysłać tych żołnierzy. Ja nie wierzę w żadne słowo Donaldowi Tuskowi. On mówił, że nie będzie wdrażał paktu migracyjnego, a kanclerz Niemiec Olaf Scholz mówił, że będzie. Teraz znowu mówi, że nie wyśle żołnierzy, a Francuzi mówią, że my o tym rozmawiamy, tylko żeby wysłać ich dopiero po wyborach prezydenckich. Jeżeli to nie jest żaden problem, to podejmijmy tę uchwałę.
Szymon Hołownia mówi na Wirtualnej Polsce, że zamierza pana pokonać. Przyjmuje pan wyzwanie?
Czy każdy, kto startuje w tych wyborach, zamierza, tak mi się wydaje, przynajmniej powinien pokonać pozostałych kontrkandydatów, więc niech Hołownia próbuje.